Witam Was podczas kolejnego wypadu do lasu. Dziś kolejne rozpoznanie terenu. Zobaczymy, czy coś się pojawiło więcej niż ostatnie kanie, które znalazłem w piątek. Powiem Wam tak, na ogrodzie grzybki się pojawiły. U sąsiada wyskoczyły kanie. A ciekawe, czy coś w lesie się pojawiło. Mimo że jest sucho. Niestety te deszcze, które przeszły, wiele nie wskórały, ale grzybki jakieś powychodziły na ogrodzie. Także być może coś się pojawiło. Tego się oczywiście dzisiaj dowiemy. A czy faktycznie coś się pojawiło poza purchawkami, to zobaczymy. A z drugiej strony przeglądam doniesienia innych grzybiarzy, filmiki. To jest grubo. Ale czy tutaj? Szczerze wątpię. No tak, filmików się naogląda. Grzyby takie. O! Zaczęły się pokazywać czernidlaki. O! Kto wie, czy dzisiaj coś się nie trafi. Chciałbym, ale zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie. A wracając do tematu filmików, człowiek się naogląda takie borowiki, takie koźlarze i dosłownie człowiek dostaje pierdolca. I normalnie taki strzał kopniak w dupę, że człowiek musiał się wybrać do tego lasu. Sprawdzić. Mimo że jest sucho, trzeba skontrolować sytuację. A nóż widelec, coś się pojawiło.
A zajrzę tutaj, pamiętacie, w ubiegłym sezonie, prawda? Nie wiem, czy jest z tego miejsca akurat nagranie. Akurat nie byłem wtedy sam. To tutaj również trafiłem prawdziwki. Ale czy tak jest w tym roku? Zaraz się rozejrzymy, sprawdzimy. No tylko, że w ubiegłym sezonie tak, deszcze poszły, powódź, las był przelany wodą, to coś się pokazywało. Ale szczerze mówiąc, na razie puściutko. Także widzimy się już na pierwszej miejscówce, w pierwszym punkcie kontrolnym. Zobaczymy tam. Także stąd się wycofuję. Chyba że przypadkiem coś trafię, to się załączę po prostu. Także widzimy się przy pierwszych być może grzybkach. Po drodze sprawdziłem dwie miejscówki. Wynik negatywny. Grzybów brak. Nawet muchomora. Nic kompletnie. Poza tym czarnidlakiem, który spotkaliśmy na samym początku przy drodze. O, napawał, że może coś się pokazało. Niestety dróżka borowikowa jest pusta. Innych grzybków również brak. Teraz zejdziemy niżej, tam gdzie również kozaczki rosły, maślaki. Efekt prawdopodobnie taki sam. W lesie sucho. Niestety przypuszczam, że będzie ten sezon w tym lesie.
Zakończony. O ile nie popada porządnie. A tak, żeby coś odbiło trzy cztery dni ciągłego deszczu. Oczywiście nieulewnego, bo to jak kozie golarka, nie? Wszystko spłynie i, i Lipton. No, jesteśmy na miejscu maślakowym. Widać, coś widać. Liść? Prawdopodobnie tak. Jeżeli maślak... O, maślaczek. I to dwa. O, ale numer. Pierwsze maślaczki w tym roku. Mam nadzieję, że nie ostatnie. No to tu się trochę rozejrzymy. Skoro tutaj maślaczki są, ale to przy, wiadomo, przy drzewku to troszeczkę wilgoci coś utrzymało. Pomimo, że jest dość sucho. Jeżeli będzie coś więcej, super. Jeśli nie, zostaną. Ale na razie nic nie widać więcej. Chociaż do jajuczka będzie. <laughs> Także widzimy się już za chwilkę. O cholipka. Mamy kolejnego maślaczka. Tego już coś poobżerało. Inne robaczki. Ale spójrzcie tutaj, dość ładne. Kolejne owocniki maślaczka. O, i tam się coś pojawiło. O, ho, ho, panie. Panie, będzie jajeczko z maślakami. O, to kolejne dwa, a tu maluszek wychodzi. Powiem wam, Z zawodu mordka się cieszy. <laughs> A wydawało się, że już nic nie będzie. Za chwilę tutaj powrócę do nich. Ale zobaczcie, co tu się wyprawia. O, chyba kozaczka widzę. Coś mi się tak wydaje. O, ten już, ten już jest prawie zjedzony cały. Ale tu widzę kolejne trzy owocniki. A za nich, nim zaraz do nich powrócę, bo widzę tutaj kolejny maślaczek. Nawet dwa. Tu pod drzewkiem się schował. Tu również jakieś grzybki, czyli maślaczki. <laughs> No i jest kolejny. I jeszcze jeden niżej. Ale podejdę pod drzewko. Pod naszego grabka. Zobaczymy, czy tam się pojawiły koźlarze, kozaczki. Oj, niestety nie ma. Nie ma na razie. Dobra, moi drodzy, widzimy się już za chwilkę. Troszeczkę pozbieram tych maślaczków, co większe. I widzimy się za chwilkę. Sprzedałby się jeszcze jakiś kozaczek, żeby tak urozmaicić jajecznicę. <laughs> O, oprócz tamtych maślaczków trafiłem jeszcze dwa gniazdka takie dość ładnych. O, a teraz rozejrzę się za koźlarzem. Choć tu przy pniaczku jeden grzybek stał. No to prawdopodobnie soki pozostałości z pniaka wyciąga wodę. Tu się pojawił, ale zobaczymy tutaj na naszych stałych miejscach, gdzie pojawiały się koźlarze.
Widzę tu jakieś grzybki również się pokazują. Kto wie, jeżeli popada, to może się zrobić tutaj wysyp grzybów również. No, jakaś, jakiś helikopter pomyka. Ale jak nisko! Tu nieraz bukowe i grabowe się pokazywały, kozaki. Ale na razie nic nie widać. Lecz prawuski lubiały, lubiały rosnąć. Również głucho. No dobra, moi drodzy. Wycofujemy się z tego miejsca. Idziemy dalej. Zobaczymy jeszcze jedno miejsce tam, gdzie czasami borowiki się trafiały. A raczej rok w rok. Rok w rok, sezon w sezon. Przekonamy się, czy coś się pokazało, czy jest słabizna.
O, na razie nie widać. Dobra, nie przedłużam nagrania. Jeżeli coś będzie, to się załączę.